Aha. Kurde, Tadziu odkręcił manetkę? Co to się stało?
Właśnie dziwne rzeczy się dzieją.
Dziwne rzeczy, nie?
Cześć! Fajna jesteś! Łykasz?
<laughs> Żeś go wystraszył, teraz ucieka.
Udaje zastępcą.
Ta. <laughs> Chłop już gotuje. Zaraz będzie testowane, czy dobre. Co, Stefan, dobre? Próbowałeś? <laughs> Mateusz dzwoni.
O, no to akurat. Dzień dobry.
Halo? Siema.
Trójeczkę na Paragon.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz? Tak, wyjeżdżamy ze stacji. Będziemy za 10 minut. To coś tam ostatnio słyszałem, że myślałeś, żeby motocykl zmienić.
No.
I co? Na co?
Znaczy ogólnie albo znalazłem Fireblade'a czy Blackbearda 1.1 Hayabusę.
No, no, no. Aha. No.
No ogólnie powiem ci, znalazłem jeszcze Kawasaki ZX-12R.
Aha.
Tak, jestem.
Dobra, myślałem, że rozłączyło. Spoczko.
Jestem, bo tutaj jest ten lufer, tak patrzyłem, gdzie ten lufer.
Jo, jest Mateusz.
O, jest Michael.
Elo.
Cześć Tadzio!
Dobra. A masz interkom? Łączymy się czy nie? No to dobra. To na Biedronce ogarniemy.
Dobra.
Kurde, Tadziu odkręcił manetkę? Co to się stało?
No właśnie, dziwne rzeczy się dzieją.
Dziwne rzeczy, nie? <laughs> <clears throat>
To się ustawimy ładnie.
O.
Ciekawe, może zdjęcie siądzie.
Ja? Zdążysz?
Ale kurwa, nie wiem.
<laughs> Dobra, no dawaj.
Czekaj, a zdjęcie szybko, kurwa.
Na spokojnie, jeszcze czerwone jest.
Tadziu!
<laughs> Dobra. <laughs>
O kurwa, rękawiczka!
No spokojnie, no spokojnie, spokojnie.
A, bo tam jest drugie światło.
Ta.
Cześć! Fajna jesteś! Połykasz?
<laughs> I żeś go wystraszył, teraz ucieka.
Udaje niedostępną.
Ta. <laughs>
Ale poszedł jaki krzyżki, kurde, Tadzio.
No. Ja to się tak boję aż za nim jechać, kurde, tak szybko.
No?
W sensie, wiesz, no to jest miasto, nie?
No, a to jeszcze bardziej, wiesz, no nie znamy do końca tak drogi, co nie?
No.
Tadziu, widzę tutaj, kurwa, a bo chcę ci pokazać, że...
Chyba chcę się popisać, nie?
No?
<laughs> Ja aż go nie poznaję.
No? O kurwa, przestrzeliłem.
O! <laughs> Ja ledwo co.
Kurwa, przejechałem, dobra, chuj.
<laughs> Dobra.
Jadę na w prawo.
Ja. <laughs> Spoko.
Troszkę przesadziłem.
No zdarza się. Czekamy.
Co to się to dzieje? Ja go muszę, musimy go ogarnąć.
Chyba ty, a tu nie wjedziesz w prawo? Chyba jest zakaz.
Tylko prędkość zgadza.
Przestrzelił.
To widzę właśnie.
<laughs> No i git. Chodź tu, zmieścisz się.
O, gadka. Cześć, Tadziu!
No Stefanek, u ciebie tylko prędkość się musi zgadzać.
Kurwa, Tadziu!
Z zakrętami.
Kurde, rozpędza się do paki 50 metrów przed zjazdem, nie? Makłowicz gotuje.
Matełowicz.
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 No, czyli tak wyglądają Rachowice. A tu się sajgonki takie pieką.
I kepsik.
Kepsik własnej roboty, biedronkowy. Zaraz będzie testowane, czy dobre. Co, Stefan, dobre?
Kebab z Biedronki.
Próbowałeś? <laughs>
Kebab. Kebab z Biedronki, kurwa.
Ale jeszcze nie zjadłeś.
Ale już najebany.
Nie. A, dobra.
Zimny.
Nie, bo jestem ciekaw, nie? Bo jak wiesz, jak się nie przekręcisz po tym, nie? Kepsie z Biedronki, <laughs> to też spróbuję.
Dobre i nawet taki dup taki sobie.
No i ten.
<laughs>
Stefanek.
No, zajebiste. No. Zajebiste to.
Tak? Gitara?
Serio, dobre, no.
No to git. O, wszystko nagrzane.
Te płatki, nie? I do domu.
Przez Pawki do domu, okej.
Ale dzisiaj potaniało paliwo. Myśmy dzisiaj tankowali.
No.
6,8
6,80, nie?
6,80. No.
I gitarka.
To jest piękne.
Tak.
Powiem ci, że uwielbiam ten twój dźwięk.
Ogień na tłoki. <laughs>
Tam Tadziu.
Ja, jedzie, jedzie.
A jebany. Za co ten koleś w tym traktorze sobie pomyślał?
<laughs> No, że dawcy, nie? No, to na pewno. <laughs>
<laughs> Standardowo, co?
No.
Halo, słyszymy się? Słyszysz się ze Stefanem?
Nie, nic nie słyszę.
O, teraz coś.
O, teraz was słyszę.
Co? Przegiąłeś pałę? Na zakręcie?
Co, znowu Stefan przestrzeliłeś? No, troszeczkę.
<laughs> Ten zakręt był zdradliwy tak strasznie, nie? Ogólnie.
No ja, mnie pewnie nie słyszeliście, ale ja wam mówiłem, że tam przeważnie leży jakiś żwir.
No. O, bo on był taki, na początku wygląda na łagodny i nagle się robi taki, wiesz, taki ostry, nie?
No, właśnie dlatego. Tak, 9. No.
Ja też tego nie zauważyłem i tak w ostatnim momencie się ratowałem hamulcami i się udało na szczęście.
Ja tak samo.
<laughs>
<laughs> Ja tak samo, tylko że ja troszeczkę zbyt późno zacząłem hamować.
No.
Ale no trudno, no tak bywa, czasami się przestrzeli zakręt.
No ta.
Byle nie pod koła, nie?
No, najważniejszy jest finał. Jak przestrzeliłeś i żyjesz, to jest gitara, nie?
Ale jakbym słyszał...
<laughs>
No, znaczy, jakbym widział, że coś jedzie naprzeciwko, to bym się składał do niego, ale nie chciałem już na siłę, bo tak jak Tadziu mówi, tam było trochę żwirku na tym winklu.
No. <laughs> Ale mnie tam wybiło. Chyba ciebie, Stefan, też, nie?
No, mnie tak samo. No, troszeczkę przeleciałem w powietrzu.
No.
A ogólnie mówiłem, że uwielbiam, jak się kondzia motor na obroty wkręca. Chyba tutaj na Pławniowice, nie?
Tylko
Nie mam bladego pojęcia.
Ja chyba ją, no. Tak, tak mi się wydaje, że tędy, bo to chyba jest na Opole.
Tu, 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 tu.
A, mi się nie włączył kierunek, dobra.
No, właśnie myślałem, że pojedziesz dalej.
No. Nie, tutaj to ja już ogarniam. A, Tadzia... O. No co chcesz tu robić? Stać? Ała.
Ja w tym roku jeszcze wody nie widziałem.
No to sobie odkręć kran.
No. <laughs> Musisz się częściej kąpać.
No, zdecydowanie. Ale kurwa popływałbym w jeziorze, ja pierdolę.
No.
Ja nie pamiętam, kiedy ja nad jeziorem byłem, żeby rzeczywiście sobie popływać.
Czy pogasili to?
Ta. Żeby nie robić hałasu. Uff, ty żeś sobie fajnie, Mateusz, stanął tak na słoneczku. <laughs>
No, a my idealnie, myślę, że...
No. Bo nie, bo ja chciałem sobie jeziorko pooglądać.
Ty, a czekaj, jakbyśmy tu w prawo skręcili, tam jest też droga. Tam jest plaża normalnie, kawałek dalej, ja tam motorem jechałem.
Ale ja jak coś będę spierdalać. Jak chcecie, to zostańcie najwyżej.
Aha, okej. Nie, ja też jadę do domu, no to i po prostu czekam na was, nie możemy na ten Chudów się przejechać. Gdzieś się w Zabrzu spotkamy i pojedziemy sobie razem, nie?
No, spoko. O. No, ale dałem dupy w chuj. Teraz myślę.
Ale cię to martwi, co?
Znaczy, danie martwi jak gryzie, kurwa. Że odjebałem pajdę. Muszę bardziej dostosować prędkość do swoich umiejętności.
<laughs>
Tylko ciężko, kurwa.
To byś musiał kurwa z 30 na godzinę jeździć, nie szybciej.
No. <laughs>
<laughs> Koledzy, kurwa. Dzięki.
To czekaj, Mateusz, ty co? Ty jedziesz do domu, czy co? Teraz? Bo my odbijamy, co przez Wieszową jedziemy, Stefan? Chyba że jedziesz z nami, to nie wiem, jak chcesz.
To wy w lewo odbijacie, tak?
W prawo. My tutaj w prawo na skrzyżowaniu jedziemy tam przez Wieszową, przez takie właśnie szosy. I będzie, dojedziemy na Rokietnicę.
Wy jedziecie na Pyskowice.
Tak jakby.
Nie tak. I ty możesz sobie tam...
Mogę jechać tam. No.
Co jest?
Kurwa. Osa mi, kurwa, do kasku. Osa mi do kasku, kurwa.
Pierdzielisz.
No serio, kurwa.
Czek.
Kurwa, Stefan, człowiek przypału, nie?
No, dobra. <laughs> Sytuacja opanowana.
Tylko widzisz. Widzisz na przykład po tym dzisiejszym zakręcie, nie? Że czasami moc, kurczę, nie... Wiesz, możesz mieć nie wiadomo ile mocy, a nie wykorzystasz jej, nie? Pytanie, czy wykorzystasz jakąś taką większą moc.
Tak, no ja wiem, że
Jedynie no na autostradzie tak naprawdę, nie?
no. To jest prawda, ale to wiesz, nawet jak się patrzy na te wyścigi motocyklowe, to oni też czasami, wiesz, nie pyknie im. Każdemu czasami nie pyknie, no.
Jasne, jasne, że tak.
Kolej rzeczy. Czasami
Jeszcze kurwa policja przed nami.
O kurde, najgorzej.
<laughs>
wyprzedzaj.
Ja bym ich tak delikatnie wyprzedził, nie? Tak wiesz. Odjechać kawałek. Dawajcie, gramy w marynarza na szybko. Kto ich wyprzedza? Na pełnej. <laughs>
I przypierdala, no. Chodźmy tak.
Nie.
No.
A ciekawe, czy nam zjadą, nie?
Wiem.
Jakby się tak podjechało.
Zobaczmy.
No zobaczę.
Ja tutaj zjeżdżam w prawo, panowie.
Aha, okej.
Nie?
Dobrze, Tadziu.
Ty, a tam chyba jeden gliniarz tam siedzi chyba, nie?
Cześć panów policjantów.
Czy nie? Czy jest ktoś na fotelu pasażera?
O! Dwa są.
Aha. A bo jak jeden, to mógłby ten. To raczej by olał, jakby się go wyprzedziło. Bo ich tam dwóch musi być, nie?
Nara.
Narka, narka.
Na razie.
To do potem odzywaj się jak coś.
No.
Kurde, no tak włóczyć się za nimi cały czas to będzie lipa, nie? Smutno, no dokładnie, smutno. Co, no 7 dych tu jest. Ja nie wiem, czy on mi zjeżdża.
Ale ci ładnie pracuje ten bilet.
Ej, on miał migacz w prawo?
Co?
A, chłopaki. <laughs> I zaraz ijo, ijo. <laughs> Nie no, chyba tego by nie zrobili, co?
Nie no, to tak takimi kutasami nie jest.
No, zaraz się okaże.
Dwie paki. Jakbyśmy poszli dwie paki, to co innego, co nie? To jest 70 coś, wiesz?
No. Ja, spoko. A jak nas zatrzymają, to powiem, że mam nagranie, jak setę lecą na 40. <laughs>
No. Co, jadymy?
Ja, jak najbardziej.
Policja, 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 policja,
Uhuhuhu.
policja, policja.
<laughs> No, ja też. No nic. To ty co, w lewo odbijesz, tak? Zaraz?
Tak, na Helenkę.
Okej. To ja sobie odbiję w prawo. No to ja też wrócę do domu. Ja chyba się wykąpię, bo jestem cały mokry.
No to ja tak samo.
Chyba że będę jechał jeszcze na motorze, jakoś mi zaraz napiszesz, to potem wykąpię. No zobaczę.
O, to na razie, to
No, to w kontakcie. Na razie.
na razie.
Widzowie, jeżeli ktoś z was chciałby się ze mną przejechać, no i jakiegoś vloga z tego nagrać może. Tak naprawdę zawsze, gdy jeżdżę motocyklem, no to mam kamerkę ze sobą włączoną. Także jeżeli ktoś chciałby się przejechać, można do mnie napisać na Instagramie zeciarzofficial. Tam wiadomości prywatnej możesz mi napisać, skąd jesteś i możemy się umówić na jakąś przejażdżkę większą ekipą. Czemu nie?